Cześć, z tej strony Łosiu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Escape from Tarkov. Dzisiaj przed wami rajd PvP w towarzystwie Kyca, który został zarejestrowany w trakcie jednego z moich live streamów. Jest krew, są ofiary, są emocje. Zresztą sami zobaczcie, jak to wszystko się potoczyło. Zapraszam do oglądania. Czyli co, teraz Kycu, ten spawn koło czerwonego budynku będziesz traktował z typem jakimś ogierowanym, będziesz traktował jako szansę.
Mhm. Morduj mi. Tak, to będzie szansa.
<laughs> Teraz to jest szansa, słuchaj, jestem na...
Zrespiłem się przy...
Bocznica kolejowa, tak, jestem bocznica naprzeciwko tego czerwonego budynku, no.
Sorry. A ja jestem przy garażach.
O Boziu. O, ale tu mam kuferek, w którym nic nie ma.
Trzy kurtki do przeszukania. O, painkillery.
Wybiegł tam, nie wiem, czy widzieliście, wybiegł. Mignął.
Nic. Bajonetta. A, to mi się nie przyda. Może ty przy czerwonym jesteś? Cały czas?
Tak.
Dobra. A gdzie ten koleś pobiegł? Wiesz może?
Nie. Chyba wzdłuż linii kolejowej, ale nie straciłem go z oczu, wiesz?
Nie wiesz. Mhm. <laughs> Pucek. No kurde, ucieszony, no bo wiesz.
Trzyma się Piotr Silver, dobrej nocy, cześć, cześć. DVD.
Gdybyś się nie cieszył, Snowzy.
Kurde, no pierwszy konkretny lód, no. Nie dość, że udany.
No.
Udana ucieczka to jeszcze konkretna.
I kolesia tak pociachać, kuźwa.
No.
Kolesia pociachać z tego.
Lepszego. A miał hełm?
A nie wiem, nie. Ten, kaszkiet tylko. Że kaszkiet tylko.
Dobra, to były strzały.
Czapeczkę miał z tym. Z daszkiem, którą mam teraz chyba na sobie nawet.
Co masz na sobie, Kycu? Tell me.
<laughs> Czapkę miał tylko, no. O, akumulator! A to co to jest? No, słyszę kolesia chyba. Słyszę, ktoś kurwa tu łazi chyba koło obok mnie.
No dobra, to ja idę w takim razie do apartamentów. Czy idziesz do apartamentów?
No tak, bym chciał tam z tobą pójść, ale...
Słuchaj, to może zrobimy tak, że się będziemy przemieszczać powolutku do tego mostu małego, co? Chociaż już widzę, że na przykład goście mają dobrą taktykę, że na przykład chowają się, wiesz, w pobliżu mostu, bo wiedzą, że tym bocznym przejściem ludzie będą przechodzić.
Mhm. Ktoś będzie szedł, no.
Więc wiesz, masz jakąś broń, która jest lepsza od shotguna, wiesz, nawet nie mocniejsza, tylko pozwala lepiej strzelać i kurde jest szluz.
To będę jakąś inną drogą. Gdzie ty jesteś jeszcze cały czas tam?
Nie, już wyszedłem.
Kurwa, strzelają to do ciebie?
Nie. Po prostu słyszę daleko.
Mhm. To w garażach gdzieś daleko? To gdzie ty jesteś teraz?
No ja idę wzdłuż linii kolejowej. O ile oczywiście mi się uda, albo nie. Kurde, to ja nie wiem, gdzie jestem.
Może nic nie będzie, sprawdzimy.
Biegam trochę w kółko, bo muszę jakoś przejść.
No właśnie chcę wiedzieć, gdzie ty jesteś.
Staram się znaleźć przejście za mur. Chyba że to rzeczywiście tędy. Jestem koło czerwonego ciągle. Trzymaj się, Andrulej, na zajęcia o tej porze?
Dobra, ja będę wchodził na plac. Ja będę wchodził na plac.
Ten czerwony?
To ty biegniesz? Podskocz. Podskocz, kurwa, to nie ty, to nie ty, to nie ty, to nie ty.
Podskoczyłem, podskakuję.
Koleś, ale to on z nożem chyba biega tylko. Ta, z nożem biega obok mnie. Bym go zakaciapukał, ale...
Ale pamiętaj, że nóż to jest, wiesz, straszna broń. A, rozumiem, Andruloni.
Dobra.
Ty, Geigera licznik. A on tam kupę pieniądzów kosztuje, z tego co widziałem.
Coś strzela, słyszysz?
Tak?
Koleś tu biega, słuchajcie, w tym budynku.
W niebieskim to ja! To ty jesteś?
No kuźwa! No to mówię, żeś podskakiwał.
Masz czapkę? No dobra, no to podskakiwałem, Jezus.
Tak. No to nie widziałem. Czaisz? Nie widziałem.
Dobra, a jaką masz czapę, kurde?
A bym cię...
Ty, ale, nie.
Ty, to do nas chyba strzela.
To nie wiem, ty.
Na pewno?
Gwiżdżą kule. Kurde.
Czy nie przejdziemy tędy? Nie przejdę, dobra.
Przejdziemy, przejdziemy.
Ale się tam muszą napiżdżać, ty.
Ty, on gdzieś jeden koleś stąd strzelał, wiesz, Łośku, gdzie ty jesteś?
No tu, obok ciebie.
Ja wszedłem przez to... A, tu, dobra, to stąd jeden koleś gdzieś strzelał. Nie biegnij.
Trzymaj się blisko cienia. Oni są kurna stary na tym moście obsranym, kurde, na stówę.
<coughs> Mówisz?
Pewno.
No pewno.
Jak od razu nie przejdziesz, to oni tam będą się, kurde, wiesz, napiżdżać, kurde, i tłuc.
No.
Wyobraź sobie snajpereczka, kurde, z PSO, co by tutaj zrobiła.
Cudowne to by było. Ja się wulgarny zrobiłem? Co takiego powiedziałem? I will bomb your house. Siemanko. Jak oceniam tą grę? Ma potencjał, dość ogromny potencjał, mi się podoba w tej fazie, aczkolwiek no ma dużo, znaczy błędów, może nie błędów, ale jest słabo zoptymalizowana jeszcze, jeżeli chodzi o rozgrywkę, ale generalnie jest spoko. <laughs> Póki co, co bym jedyne zmienił w tej grze, to na pewno poprawił optymalizację i dodał więcej trybów rozgrywki.
I map.
Aczkolwiek na razie jest spoko. I map, no.
Ty, trzeba będzie teraz chyba mostem przejść, wiesz?
Ale powiem ci, to ty idź tędy, czemu, po co na środek wyłazisz?
No bo tam i będziesz zaklinowany, a na moście możesz przynajmniej strajfować.
Niby tak. Kurwa, żebym jeszcze dało mi się tu przeskoczyć, no to by było super. No. Jaki poziom w grze? Znaczy nie rozumiem jaki poziom. <laughs> Nie ma poziomów, my gramy na PvP.
Piąty.
A, w sensie taki poziom.
Tak, Szydlak, dokładnie.
Level. Kurwa, nie załapałem. Piąty teraz mam.
Szalony jamraj na 970.
Cześć chomik w ogóle. Jako mam 980 kartę graficzną, ale teraz możecie widzieć spadki FPS-ów, ale to jest spowodowane tym, że no po prostu gra nie jest zoptymalizowana.
Gdzie jesteś, Kyceusz?
Łośku, przechodzę przez most, a ty?
Ja już jestem po drugiej stronie mostu. Koło sklepu.
A widzę cię, widzę cię. Przy budynku, widzę, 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 idę tam. 980 i piątkę. Jeżeli kogoś interesuje w ogóle, jaki mam sprzęt, to zapraszam na moją stronę internetową albo komenda PC, albo setup, o dokładnie. Na PvP. A ty, kurwa, po lewej stronie, what the fuck?
To jest bliżej. Zabili cię?
Dobra, dostałem, no. Z lewej strony, Łośku, jak szedłeś tam do tego sklepu, z lasu wyszedł. To ja już pozamiatany.
Jak wyjdę ze sklepu, to lewa strona, tak?
No nie wiem, gdzie są drzwi. Ale z lewej strony mnie tam zabił. Będzie mnie lutował na pewno. Jak szedłeś do sklepu, to po lewej stronie. Szedłeś do sklepu. No. Kuźwa. Co tu miałem? Co to ja wziąłem w ogóle?
Cii. Jezus, kurde!
I co?
Zamordowałem typa, kurde, ładował se broń, kurde.
Brawo.
<laughs> AKSU, kurde, ale go porobiłem.
Brawo, brawo.
Ja pierdzielę, Wawak jesteś, to mnie prowadź, panie, bo potrzebuję, kurde, prowadzenia. Jaki plecak miał!
Ech. Ale wariat. A nie, nie tu na pewno nie, to do babki trzeba. Do tego co ten? Do tego co mnie zabił?
Tak, miał akacza, wiesz? Tego krótkiego AKSU.
Kurwa.
I jeszcze miał plecak, stary.
<laughs> Koleś z siekierą. Ja pierdzielę.
And my axe, kurde.
Czekaj, bo się... Po ile to... A, tego się nie da sprzedać w ogóle. Dobra. A ciekawe, nie dołączy mi do twojej rozgrywki chyba, nie?
Nie, chyba nie.
Tak chyba nie działa.
Aż se wezmę łyka. Czy ktoś mi może powiedzieć, jak się tutaj wychodzi stąd?
A szukacie kogoś do pomocy? Mam 40 poziom i grę dość ogarniam. Może pomogę wam nałapać sprzętu. Chomik.
To ja osobiście zaraz będę kończył, nie?
<laughs> Napisał.
Więc nie bardzo.
Oj, chomik, nie wiem, no... Można w sumie. <laughs> Trzymaj się, trzymaj się, Snowzy. W sumie jest już późno, kurde. W sumie jest już późno.
Mhm.
Może ty jeszcze żyjesz?
Ta, oczywiście. Przecież ja tu mam, kurde, stary.
Ale czekaj, chomik, spokojnie, czekaj, fajki, pali piwo, tylko że ja kurwa będę kończył, chłopie. Ale Łosiek już kończy, wiesz? Łosiek już kończy. To jest ostatnia jego rozgrywka. Chomik. Ale możemy się umówić na przykład na jutro czy coś. Jak chcesz, Łoś, znaczy chomik. Body Armora, którego nie zabrałeś, napisał ci Pawlos.
No dobrze, to już zabieram. A, to on dlatego tyle, kurde, strzałów wytrzymał.
<laughs>
Body armor? I rzeczywiście, ale typ, kurna, body armor.
Kurde, co? A ty go siekierką zaciukałeś?
<laughs> No tak, oczywiście.
Kurwa.
O kurde, typ tam musi się nieźle, kurde, denerwować.
Jest jeszcze jeden problem, z którym mu pomogę i wiesz, jakie gry mam.
Lepiej mi powiedzcie, słuchajcie, kurde, gdzie ja mam teraz iść, żeby był koniec gry.
Znaczy wiesz, akacza to ja mam. Akacza to ja mam, tylko że boję się go stracić, nie? Ja boję się go stracić. Ja bym mógł kurwa po prostu akaczem pójść w sumie.
Dwa kominy. Dwa kominy miały być. Czekaj, dwa kominy.
Ale bym wtedy łaził bardzo ostrożnie.
To taki akacz kosztuje. On tam chyba z 30 tysięcy czy 60.
Co to jak skąd ta giera? Z internetu, Nekow. Spokojnie, spokojnie, już wziąłem.
Pewnie tak, chomik, pewnie tak, chomik. To weź mnie dodaj do znajomych, chomik, jak możesz w grze. Jak możesz, to weź mi tam wyślij zaproszenie.
Powiedzcie mi, słuchajcie, gdzie ja mam wyjść stąd?
Kycu. Kycu, znajdziesz mnie bardzo łatwo, ja mam kycunik. Jak możesz. O, w tym rzecz, a ja wam mogę dać po akaczu i jak z nim padniecie, to żaden problem. Łośku, słyszałeś? Nie chcesz jeszcze zagrać chwilę? <laughs>
Nie, no ja przecież mam akacza, ja chcę wyjść, stary, stąd, bo ja przecież jutro do tego. Tam jest chyba stacja.
A, to do pracy, jutro przecież dzisiaj jest czwartek dopiero.
No,
Po prostu chomik, tak? Po prostu chomik. Dobra, słuchaj chomik, to my się dogadamy najwyżej czy coś.
jeden magazynek, ale są napełnione, ty, ja już nie mam amunicji.
To masz 39 level, chomik. A ty pisałeś który? O Jezu, czekaj, linków nie wysyłaj. Dobra, dobra, czekaj, chomik, wysłałem ci. Czekaj, chomik, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, chomik, <laughs> chwilę. To bo tu bot jest kuźwa strasznie restrykcyjny. Momencik, momencik. Już możesz pisać. Już możesz pisać.
Ja tu się staram, kurde, przemknąć.
Zaraz cię dodam do znajomych, moment. Poziom 50, kuźwa. Poziom 50. Dobra, dodałem cię, chomik. Co za wariat. Poziom 50 na Steamie. <laughs>
A już się strzelają.
Jakie ty gry grasz? Jakie ty gry grasz? O, CS-a oczywiście. <laughs> Ostatnio grałem. W co ty tak grasz? CS-a. Paladynów.
Kurde,
Skąd masz taki poziom, jak ty masz... Aha.
kot, kurde, kupsko zwalił mnie, masakra, zaraz stracę przytomność.
1000 godzin w CS-ie. Co za wariat.
To nie, weź go skreśl ze znajomych, panie, kurde, on potrzebuje nie ludzi do grania, tylko specjalisty.
Linki nie powinny być dozwolone. No bo nie są. No, bot działa. Bot działa. Spoko, spoko, chomik. Dobra, to się dogadamy co do tego.
Już coś do mnie strzela.
<laughs> Dobra. Ty, Łosiek, uciekasz tam, nie? Z tego. To ja wychodzę w takim razie.
Tak. Uciekam, uciekam.
Dość. Trzeba odpocząć. Jutro nowy dzień, nowe wyzwania. <laughs> No.
Dobra. To co? To tam walcz, Łośku. Ja jeszcze wpadnę, zobaczę, jak ci idzie. A ja się będę żegnał w takim razie.
No dobra.
Czasem. Dobrej nocki, czaty łosiowe i Łośku tymczasem. Bye.
Trzymaj się, Kyceuszu, i do zobaczenia twoim czatom. O, Przemo, to ja nie wiem, kurde. Też się kwalifikuję do prokuratury. No dawaj, Łosiu, kurde, dawaj, dawaj tędy. No nie mów, że nie przeskoczysz, o Jezus. Szybko, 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 słuchajcie, czaty. Lecimy. Poczekam, odpocznę. Co on tu miał w tym plecaku jeszcze? Golden Star Balm? Co to jest, kurde, jakiś... Oj, tam Przemo, ale to przez wiele lat. Cześć, Softin, dzień dobry. Nie, to nie było tutaj, to było w takim małym bunkrze. Mały bunkier. On gdzieś tu jest, słuchajcie. On gdzieś tu jest. Tu jest ktoś zabity. Jak tam mój stan zdrowia? Delikatne trafienia w klatkę piersiową.
Masakra, nie? Typ się gdzieś tam kręci. Tak się obłowi, jak mnie zabije, że to będzie w ogóle koniec, nie? Da się to schować? Nie, nie da się, bo to za dużo zajmuje. Chyba że do torby, chyba że do torby. Weźmiemy te pierdy, to w sumie super sprawa będzie. Uff. Szczurosław, jak widać, kurde, są emocje. Jest Crunchy Psys Impreza. Dzień dobry wieczór. Na plecki szota, masz rację. Słuchajcie, gdzieś, czy ktoś wie, gdzie jest tutaj to wyjście? Snajper tam z drugiego budynku. Delikatnie trafił mnie, ale pancerz mi schodzi, zszedł mi. Zobaczcie, był przed chwilą. To jest bot. Nie mam zielonego pojęcia, Kycu, gdzie wyjść. Nie widzę go, kurde, tego bota.
O kurde, ale mnie trafił. Przegrałem tą wymianę ognia! No nie, dawaj, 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 Łosiu. Dobrze, dobrze, dawaj, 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 wujek. Dawaj, kurde, będziesz żył, będziesz żył. Będziesz żył. Jeszcze jedno krwawienie. Dwa krwawienia są jeszcze. Mam nogę, kurde, rozwaloną. O, widzę, że się nie da. Więc już się będę wykrwawiał calutki. Czemu mi nie chciał, kurde, tego wcześniej wyleczyć? Nogi już nie. Dobra. Muszę, kurde, iść z tą nogą odstrzeloną. Tam chyba coś zdechło. Tam ktoś, jakiś typ wali z armaty, kurde. Dawaj, Łosiu, jeszcze kawałek. Wytrzymasz mnie to, kurde. Uff. To był gracz.
Pytanie tylko... A ten snajper obsrany jest. Dobra, już się schowałem. Powiedzcie mi, moi mili, gdzie tu jest wyjście z tej obsranej mapy? Chyba tam. Nie, nie wiem, gdzie jest. Kurde, w którym miejscu jest wyjście? Czy może ktoś szybciutko jakoś, kurde, zobaczyć, bo ja zaraz kisnę tu smutny. Ja pierdzielę. Arakiel, wiem, że mam czerwone, tylko mi chodzi o to, gdzie ja mam, stary, znaleźć wyjście z tej mapy głupiej. Nie wiem, czy to tam. To jest mapa nie Woods, to jest customs. Niech ktoś... Jest wyjście, to jest wyjście. Jeszcze kawałek, Łosiu. Ja pierdzielę. Czy wy to czujecie? Czy wy to czujecie? Może dojdę na miejsce, może dojdę. Uff. Jeszcze kawałek, muszę się obandażować. Cały czas tracę krew z odstrzelonej prawej nogi. Nie mogę jej zabandażować. Mamy wyjście, słuchajcie, wygrałem. Mistrz! Mistrz! Ja pierdzielę, jaka moc w ogóle, nie? Jaka moc. Słuchajcie, i to się wszystko, kurde, nagrało. Ten rajd chyba trafi na YouTube'a. To musi. Nie ma innej opcji, nie? Nie ma innej opcji.
Zobaczmy, jaka nagroda tutaj jest. Lewa noga, <laughs> 2 litry krwi ponad żeśmy stracili. Medycynki, kurde, damage dealt. Typa siekierą zamordowałem, kurde, tam a tego drugiego przecież 11 player, kurde, między 11 a 30 poziomem. 8 razy kogoś trafiłem. Czyli tamtego gościa, którego ostrzelałem na długim dystansie, on gdzieś się schował potem. Pięknie, pięknie. Ta muzyczka jest świetna, doskonała. No dobrze, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że tutaj mój popis się spodobał. To na pewno trafi na YouTube'a, więc pozdrawiamy YouTube, pozdrawiamy także czaty. Grał dla was Łosiu, a to Escape from Tarkov.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Jaowiec, dzięki.